Dobry w środę. Ćwiczenia się odbyły. Obcinamy paznokcie i oglądamy YouTube'ka. Powoli się zbieramy. Powoli, powoli. Dzisiaj taki luźniejszy dzień, bo wiaterek jest większy na dworze i nie jedziemy daleko, tylko na południe wyspy pojedziemy. Poszwendać się na skuterku i pooglądać sobie zupełne południe wyspy, tak? Tam gdzie jest ta kolejka linowa, taka 8-kilometrowa, ale raczej z niej nie będziemy korzystać, bo jest droga, a my lubimy tanio. Pogoda niezmienna i niezmiennie na basenik. Poranny rozruch, poćwiczyłem i do basenu marsz. Jak wygląda jeszcze raz basenik. Przyjemny. Część dla dzieci chyba. Ogólnie tak to wygląda. Gorąco. Cieplutko, wiaterek dzisiaj, ale to tak ma wiać już kilka dni teraz. Ciepły wiatr oczywiście. Tak, to nagrywanie zmieniło się w takie vlogi codzienne, więc chyba będziemy kontynuować te codzienne vlogi. Może nie już z Polski, ale stąd czemu nie? Widzę, że oglądacie, a ci, co nie subskrybują i oglądają, to zasubskrybujcie kanał. Bo zawsze u mnie coś ciekawego się dzieje, u nas w zasadzie z Ewą. Także jeszcze się będzie działo, bo plany daleko siężne, że tak powiem, są chyba znane stałym widzom, a między innymi to budowa domku małego, takiego do 35 metrów, czyli 70 z górą może. Także jesteśmy przed tym procesem, bo mieszkanie się jeszcze sprzedaje. W Polsce widzę, że temperatura słaba, chlapa, mokro, zimno i tak dalej. No to tym bardziej doceniamy, że jesteśmy tutaj teraz. Wystarczy tego pływania. Tak jak mówiłem, jedziemy na południe wyspy. 30 minut jazdy, to nie jest godzina. Wczoraj nas przedmuchała na tym skuterze. Pooglądamy sobie rozbudowaną infrastrukturę wietnamską. Jak to tam wygląda. Powłóczymy się, inaczej mówiąc, tak bez celu troszeczkę.
O, jutro być może zdobędziemy szczyt najwyższy wyspy, 603 metry. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze mamy chwilę, dzisiaj jest środa, we wtorek wylatujemy stąd, więc niecały tydzień. Piękna pogoda. Co tu się dzieje? O, bajzelo. Mała. O, kokosy czekają, aż rozłupiemy. Ja już po kąpieli. Uzupełniamy plecak zawsze przed wyjazdem. Scyzoryki, nożyki, gacie suche, jakieś takie drobiazgi, które są potrzebne. Paszporty wozimy zawsze ze sobą. I wszystkie karty, jakiekolwiek mamy. A do bankomatu musimy skoczyć jeszcze dzisiaj. Wybrać 3 melony. 3 melony. O, już pokazywałem was, ale podejmę się zadania tutaj otworzenia tego. Ręczniczek też widzieliście, ale proszę, przypomnę. Widzicie, tutaj zawodnikiem byłem. Czynnym kiedyś. <laughs> I taki mały plecaczek wystarczy, żeby się zabrać na parę godzin stąd. Okulary to nie? Przeciwsłoneczne na skuterze jak najbardziej, bo muchy w oczy wpadają. Kluczyk od fury.
Chcesz sznuchola posmarować?
A, nie.
Nie?
Nie.
To jest taki, wiesz, dla alergików.
Już mi schodzi skóra.
Nawilżający krem z SPF 30. Nie spalisz sobie nosa.
Już.
W dalszych etapach.
Już Ewa chciała mi zaaplikować tu specyfik na nos. Ale ja kokosikiem wolę olej kokosowy do wszystkiego, do jedzenia i do smarowania. O! Okej. Internet mamy cały czas, bo widzieliście ten filmik, jak poszedłem do kupić kartę SIM, bardziej chciałem nową i w tłumaczu napisałem im, że chcę 10 giga i dziewczyny zadzwoniły do sieci i na tej samej karcie SIM, którą mam w telefonie od lotniska, że tak powiem, uruchomiły ileś giga, nawet nie wiem, ale mamy internet. A, i nie zapłaciłem nic. <clears throat> Nie wiem dlaczego. Byłem gotowy ponieść opłatę, no nawet ze 100 tysięcy dongów. No ale jak nie chciały, to nie chciały. Wieje mocno dzisiaj. No i co mamy jeszcze? Nożyk kupiliśmy tutaj.
Taki zestaw tutaj dali herbat, kawy nie używaliśmy i wodę codziennie dają nam tutaj dwie takie buteleczki. O, codziennie świeże butelki wody. Prawie nie korzystamy, może trochę tak ponadpijane. <clears throat> Tu nasza buciarnia, czyli sandałki się sprawdzają najlepiej, bo w klapkach niewygodnie się chodzi, nie? Łóżko wygodne, szerokie, gruby materac. Zobaczcie, jaki gruby. Będzie widać? Będzie. Taki. Taki, nie wiem, ma ile z 30, 25-30 centymetrów. Lampeczki, a to też taka ciekawostka. Nie to, tylko taka lampka, widzicie? Antykomar podobno. Różne kolory. O. <clears throat> Takie wyposażenie. O. Zasłony zawsze grube w ciepłych krajach są, wiadomo, żeby odizolować. No i klima chodzi sobie na 26 stopni. Jest komfortowo wtedy. Tutaj ruchu prawie sami jesteśmy, tu obok nas jest pan jakiś też Azjata jakiś. Nie ma tutaj w ogóle ruchu. Może dlatego, że ten resorcik jest położony w tej części wyspy, gdzie się nic nie dzieje zupełnie i tam, no, po wschodniej części wyspy. A najwięcej turystów jest po zachodniej części, tam gdzie zazwyczaj jeździmy. Także dla tych, którzy sobie cenią spokój i ciszę, to tutaj jest idealne miejsce. Przygotowani do skuterka idziemy. O, został nasz jedyny chyba. Też dzisiaj tu mało ludzi. Jest więcej skuterków. O, miska z makaronem sił. 10:10. <clears throat> Ruszamy. Ruszamy. Przy odpalaniu to nie jest sprzęgło, jak ktoś pisał, to jest hamulec. Bo tu przecież nie ma skrzyni biegów ten skuter. Widzicie, jak kolankiem się zapala? I wybieramy pieniążki. Pinu wam nie pokażę. Ewa czeka. To jak tu sytuacja? O, coś tu się dzieje. Kartinku najpierw. Revolucik. Mamy 3 melony. Bankomatu jedynego tutaj.
Takie o. Morze jest oczywiście. Zatoka Tajlandzka. Na swoją miejscówkę zawsze tutaj właściciele przynoszą nam stolik w cień, stawiają. No, żebyśmy spokojnie zjedli. Jest parking skuterów i warsztat zarazem. No, mamy krzesełka. Jest Kinder Ball czy Kinder Party. Tutaj widzicie krzesełka odpowiednie. Chcieli skuter naprawić, to tutaj reklamujemy firmę. Sprężarkę mają, czyli kurde, narzędzia pneumatyczne też chodzą. Bliżej nieokreślony napój, ale nie słodki. Na bazie czegoś, kiełków dużo, bo wiedzą, że my lubimy kiełeczki. Tak, tu młodzież była przed chwilą w głównej części restauracji, bo ta jest dla białego człowieka tutaj w tym, przy serwisie. No. No to drineczka. No. W Europie można sobie walnąć drina, nie? Od rana. Mega. Do połowy dobrze, bo po co się marnować ma. No, czekamy na zupkę pho, bo tutaj z kurą mnie chyba nie mają, więc nie zamawiamy, tylko zamawiamy wołowinę, a my lubimy wołowinę. Jest zupeczka, niam, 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 nasz rosołek o godzinie 11.
To trzeba zielska, ty. To jakieś mleko tak. Wow, to jest takie. Nie mamy te. O, zobacz, nie, nie mamy nie. Nie. No mleko.
No, kawałek jakiegoś łoju.
To śmigamy.
Ale to pora taka musi być sucha.
No. Tak. W tym roku.
Za rok.
No.
Papajkę zjesz na pewno. Mała.
Pewnie, że zjem. Możemy wziąć woreczek.
Nie, zjemy, bo to się...
Specjalnie pojechała.
Tak, chyba tak. Po papaję. A gdzieś kupuję. Znasz. Jemy papaję.
To nic.
Lewą ręką do 50 tysięcy za dwie zupy i papaję. To jest na nasze jakieś 7, nie, czekaj, 10, około 10 zł chyba. No, czyli mamy po 5 zł zupę, no i deser.
Gdzie moja nawigacja? O Jezu, tu. Dobra, mamy 31 minut. Dojechaliśmy tu, postawiliśmy. W takim mieście jesteśmy, znowu świeżo wybudowanym. Wszystko takie, wiecie, nowe, sztuczne, świeże. Zobaczymy. Postawiliśmy skuter i idziemy do atrakcji turystycznych. Takie bloki wydają się za niezamieszkałe w ogóle, albo świeżo oddane, albo jeszcze w budowie. Nie ma tutaj życia. Kolejna miejscówka stworzona dla turystów. A tu Chińczycy inwestują w ten rejon też. Wietnam, Kambodża i tam wszystkie te azjatyckie kraje. No idziemy zobaczyć jeszcze dalej nad wodę. Tak to wygląda tutaj. Big Beny jakieś. Panie. Zobaczyć tam. Hotelik ładny. Z basenikiem. Budowli wyłaniające się za krzaku. Plaża przygotowana niesamowicie. Palmy, bielutki piasek. Zobaczymy. Zobaczymy, czy możemy. Mieliśmy taką resortową plażę. Tu już poziom jest wysoki. Idziemy tam za te boje się wykąpać, bo tu nas pogonią pewnie. Wygląda. O, ale parzy piasek się zrzucimy. Gdzie cień? Tu mała, nie? Tu gdzieś tu? Tu jest cień? Trochę cienia jest gicio, nie?
Muszę na głowę. Kluczyk nie wypadł. Moczymy się, bo cieplutko. Takie budowle tu porobili. Zobaczcie, o. I taka plaża. My żeśmy wyszli za te boje, żeby nie było, że korzystamy ze strzeżonej plaży. I takie miasto wybudowane. Miasteczko bardziej w klimacie, nie wiem, śródziemnomorskiego miasta jakiegoś, nie? Miasteczka tak wygląda. Jakieś wybrzeże Hiszpanii, Francji. No, piękna woda, ciepło, wiaterek. I słychać w tle Rosjan. Ale najbardziej słychać Polaków. Nas. <laughs> Nie ma? No. Tak leżymy w tej wodzie i myślimy, gdzie tu wyjechać w lutym. Co wy na to? Żeby kolejną serię dla was stworzyć do oglądania. <laughs> No. Oczywiście musimy zarobić pieniądze na to. I znowu w wodzie się moczymy. Skuterem się 30 minut jedzie tutaj od nas. Więc w ogóle ta wyspa to taka wielkość Warszawy jest. Tak mówią, taką powierzchnię zajmuje, więc tak jakbyśmy się poruszali po Warszawie, tak w zasadzie. No, tylko się nudno jedzie skuterem już, nudy już. Bo wiatr wieje, gorąco. No ale innych środków lokomocji tutaj nie ma, oprócz tego darmowego autobusu zielonego, co jeździ z południa na północ do tego miasta, w którym byliśmy. A tak to inną część wyspy, drugą część, pozostałą część wyspy trzeba ogarnąć samemu sobie skuterem albo liczyć na biura podróży i jeździć busami do tych atrakcji, niektórych wątpliwych, i płacić razy 5, nie? A my, że jesteśmy oszczędni bardzo i nie mamy za dużo pieniędzy, no to coś mnie ugryzło? Nie. No to sobie jeździmy skuterem. Skuterem jest najtaniej i najwygodniej w sumie ostatecznie.
No i wiatr
No. Sztormowy wiatr, chyba nie wieje. Teraz ujęcie filmowe robimy. Nie no, tu jest mega cieplutko. Taki przerywnik jest mega fajny, jak się wyjedzie z naszego kraju na kilkanaście dni. Tą naszą szarą, burą pogodę opuści, nie? Dlatego tak siedzimy tu i myślimy, gdzie tu uderzyć w lutym, marcu. <laughs> Bo w maju będzie wyprawa, w drugiej połowie wyprawa na Nordkap, czyli Norwegia, Skandynawia, Cadillaciem. Takie plany. Więc subskrybujcie kanał, bo będzie bardzo ciekawie. Las stąd wybijał, to słyszeliście w poprzednim ujęciu na pewno. No i takie ciekawe, na samym południu wyspy jesteśmy. I takie miasto tu zbudowane. Dla turystów oczywiście. Takie niezamieszkałe w zasadzie. Ale pewnie resorty na bookingu są tutaj wynajęcie. Tak, plaża sztucznie usypana. Wszystko sztucznie, no ale ładnie czysto, jak nie w... Bo te plaże w wcześniejszych filmach widzieliście, jak wyglądają, nie? Te takie normalne. Nie dla miejscowych, chociaż oni się nie kąpią chyba, nie? W morzu. Bo i po co? W zasadzie to tylko turyści. No ale ładne, ładne miejsce takie europejskie. Standard Europy jak nic. Suszymy się i zaraz idziemy z powrotem do skutera i pojedzie się tam, gdzie te mapki. Nie wiem, czy będą przed tym ujęciem, czy po ujęciu te mapki. Pokazują, gdzie idziemy. Na samą końcówkę wyspy, tam gdzie już ta kolejka. Na te kolejne trzy wyspy jeździ taka kolejka. My nie skorzystamy z tego, bo jest za drogo. A z wysokości widzieliśmy już wiele różnych rzeczy, więc może to chyba nie atrakcja. Nie? Za drogo, 1 200 000.
Co taką imprezę, to co drogą.
No, 20 minut jazdy kolejką.
Słaba, nie? Ale tak słabo wygląda.
No, to nie, no szkoda forsy. Branie śmigamy tu po schodach do góry. Pan słucha pilnie wiadomości TVN-u teraz. To jest najlepszy przecież TVN.
Dobra, idziemy w skróty. Przestawili nam motocykl. Tam stał, a stoi tu. Dobrze, że stoi. Taki widoczek, zjeżdżamy drogą w dół. Widzicie, tam Zatoka Tajlandzka widoczna. No, wyjeżdżamy z tego miasta, jedziemy jeszcze bardziej na południe, najbardziej wysunięty punkt wyspy. Krętą drogą już na tą samo południe jedziemy. Nawigacja to pokazuje, ale widoki przez te drzewa tam są. Uwaga! Leżący policjant i teraz z górki na hamulcu. Górkę teraz. Tam widać, o, Wietnam. Kontynent. Nasz sam Cypel. Jak to bywało na Helu kiedyś, też wojsko stoi, czy właściwie straże. Pilnują tych kurortów tu, ale plaże mają tu piękną. Zobaczcie. No, fale, fajnie, pokąpałby się. No i tam są jakieś budyneczki też pięknie położone, nie? W ogóle. No, chyba najładniejsze miejsce turystyczne. Ten daszek mnie wkurza, bo jak jest wiatr, to on pszt robi i przeszkadza mi w jeździe, jak się jedzie 50 na godzinę. Dobra, wsiadamy, jedziemy.
Goldenina. To jest straszne.
No, także w menu jest piesek. A ten jest tutaj tuczony na żarło. Byliśmy w plażu. Pani robi nam kokosa. Tam, gdzie najbiedniej, tam chyba najtaniej. O, piesek sika kokosa i my go wypijemy. Po 15 udało nam się, na zadupiu w ogóle.
Zobaczcie, jedzą psy. Na drugim miejscu jest mój Roy. Goldenina. To jest straszne.
Jedziemy dalej w trasę po prowincji wyspy Phuquoc. Dobra. Na publiczną plażę miejską Phu Quocu. Pierwszy raz w końcu dotarliśmy tutaj. Chcemy zobaczyć, jak tu jest.
A też zostawiłaś buty? I po kąpieli kolejnej na plaży publicznej tym razem. Takie różne usługi są, pływanie łódką, słupy, skutery i tym podobne gadżety. Nie wiemy, czy to jest do resortu należy, czy do plaży miejskiej. Pan nogą steruje. Tu pan idzie z różnymi dobrociami. Gacie wypłukane. Można jechać. Wracamy, o nasze sandałki. Nikt nie zwinął. A tam knajpka, choinka w tle. Taka to plaża publiczna. Opuszczamy, odpocząć już od słońca. Pakujemy się. Muzyka leci, nie mogę nagrywać. Co jest? Marakuja jest też?
No, to jest papaja.
Dobra, to bierz ty papaję, ja arbuza.
Nie, to jest. To.
To jest papaja?
No.
To jest melon.
Nie.
To weź taki też. Zobaczymy. To jest arbuzowate, ale zobaczymy. Puszka, a to pamelo, nie?
To
No, pamelo my nie chcemy.
Dobra, weź tam.
Okej, tu nam pisze, tu nam ile. 25 tysięcy. 50, 75, 7 kilogramami 155 zapłaciliśmy dongów, to znaczy, a Boże, no to jest z 10 zł. Od pana tu z takiej przyczepy. To 10 tysięcy, to znaczy złoty 70 w zaokrągleniu do góry, kilogram pomarańczy. Warzywniaczek. Zakupy trzeba zanieść do chaty. O Boże. Tu coś, tu coś.
Troszkę odstawię. A tu ma... Aha, tutaj mango, węgloza się szerzy. Widzieliście, węgloza się szerzy, mango. Aha, jaką masz słoną całą tą bluzkę. No dobra, to by było na tyle. Widzimy się w czwartek. Hello. Owocowy raj. Na podłodze.